Gormiti, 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 Gormiti. Blady strach padł na Gorm, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A Grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti,
Upadłe niebo.
Mój ojciec, król Nadar, mawia, że aby wygrać walkę, należy przede wszystkim odpowiednio oddychać i się skupić. Ha! Z tego co wiem, oddychanie nie stanowi dla was problemu. Ale ze skupieniem jest już dużo gorzej.
No i wtedy skoczyłem mu na plecy. Pam! Rozpłaczał!
A! A.
Wiem, że lubicie pełzać ślimaki, ale czy możecie się pośpieszyć?
Idziemy najszybciej jak to możliwe.
Właśnie widzę. Szybciej by było, gdybyście mogli latać.
Pożycz nam skrzydła, to będziemy latać. A tak w ogóle to po co ten pośpiech?
Stary mędrzec mówił, że natura została wytrącona z równowagi, czyli królestwo powietrza również. A zatem, jeśli pozwolicie, chciałbym wrócić do domu. Hmm? Póki jeszcze istnieje...
Następnym razem jednak radzę patrzeć przed siebie.
E? Dzięki. Możemy iść?
Masz prawo się martwić, ale jeśli mamy lecieć wszyscy, to wezwij Solar Sailor.
To wymaga potęgi władcy sił przyrody. Ach, moce powietrza, objawcie się! Ach. Pora wykorzystać Quatenus Wizor. Pierwiastkowe gormiti powietrza, stwórzcie Solar Sailor! Teraz wam pokażę, pełzaki, jak podróżują władcy przestworzy.
O? To wszystko, co potrafisz? Pokaż nam wreszcie prawdziwą prędkość!
<laughs>
O!
O! O!
O! Dobra, dobra, zwolnij już!
A!
Nie mówiłem, żebyś stanął!
Trzymajcie się, podchodzę do lądowania.
A! Ty ptasi móżdżku, w co uderzyłeś?
Ja w nic nie uderzyłem. Chłopaki, wpadliśmy na twarde powietrze. A?
Noctis!
A! A. Trzymajcie się!
Tylko czego?
A! A! Chyba zaraz zwymiotuję.
Ze strachu cały śniałem.
O! Stwórzcie Tornado Blades! A?
Wyszło na to, że to ty latasz najgorzej z nas.
Myślałem, że to twarde powietrze was zgniotło i że została z was mokra plama i że... Znaczy się, przykro by było stracić statek i współtowarzyszy w jednym wypadku. Jakie czary sprawiają, że powietrze jest twarde jak skała?
Nie wiemy przecież, czy to czary.
Nie wiadomo nawet, czy to jest powietrze.
Z całą pewnością to nie lód. Ta materia nie jest nawet zimna.
Obrzydliwe.
Smakuje jak poranna mgła. Moim zdaniem niebo zaczęło spadać.
Przecież już nawet najmniejsze leśne kiełki nie wierzą w takie bajeczki.
Niesłusznie. Ja.
To zjawisko to pewnie kolejny efekt wytrącania przyrody z równowagi.
Trudno uwierzyć w to, czego nie widać. Myślę, że stary mędrzec mocno by się zdziwił, gdyby zobaczył, że bajeczka stała się prawdą. Noctis, muszę to zobaczyć i mam wrażenie, że wystarczy potraktować to piachem. Pomożesz mi?
Mhm.
O, jest wielkie.
Dzięki, Noctis. Słuchaj, stary, widziałeś kiedyś coś podobnego?
Z całą pewnością, przyjaciele, nie jest to naturalne zjawisko.
Hmm.
A więc musi za tym stać jakaś niesamowita i ogromna siła.
Jest tak potężna, że potrafi zmieniać prawa natury. To się nazywa moc.
Jesteśmy władcami Gorm i sprawimy, że przyroda wróci do właściwego stanu. Kto jest ze mną? Ach. Nie mam do was żalu, bo nawet sam mam stracha.
To na pewno sprawka Magora.
Tylko on jest na tyle potężny i zły, żeby zwalić nam niebo na głowę.
Zanim spadło, sami na nie wpadliśmy, tak jak Noctis wpadł na tamto drzewo, co może oznaczać tylko, że...
Kiepsko widzisz?
Odczep się! Wpadłem na niewidzialną i twardą jak skała ścianę z powietrza.
A moim zdaniem to pułapka.
Zgadza się, ale raczej nie zastawiona na nas. Noctisie, Quatenus Wizor.
Quatenus Wizor! Hmm. A, co u licha? Stwórzcie Tornado Blades! Szybko!
Nie słyszałeś, że pułapka nie jest na nas? Nie musisz przerabiać jej na wióry.
W środku jest uwięziony Gormita.
Aaaa!
Wystarczy! Powietrzny Gormita może wyjść.
Ładne mi dziękuję.
Przepraszam kolegów gormitów. Ach, uwielbiam świeże powietrze. Nazywam się Blart. Miło mi was poznać. Dobra, który z was tak strasznie śmierdzi?
Dziwne, że ty o to pytasz.
<clears throat> Jesteśmy władcami Gorm, książę Noctis.
Widzę, książę powietrza, to dla mnie zaszczyt. Niewiarygodny zaszczyt. Mało nie popuściłem z wrażenia.
<clears throat> Mówisz o mało?
Wybacz, mój panie, jeszcze raz przepraszam. Nie robię tego specjalnie.
Powiesz nam, co ci się stało?
No więc najpierw celowało we mnie jakieś takie duże mechaniczne coś i zanim się zorientowałem, psiu, bam! Potem nie mogłem oddychać, a, a później była ziemia, no i... A.
Nic nie skumałem, a ty?
E?
A to ciekawe.
No cóż, i tak dzięki.
Ciekawe, kto chciał go porwać.
Zgadnij.
No.
Moce ziemi, objawcie się! Ech.
Moce wody, objawcie się!
Ech. Moce lasu, objawcie się!
Moce powietrza, objawcie się!
Moce gazów, objawcie się!
Jak na lawowego wymoczka poszło zbyt łatwo.
Mam wrażenie, że to nie nas szukają te pryszcze.
Na pomoc! Ratunku!
Blart, uważaj!
Nie dzisiaj!
Tytaniczna powódź!
Mamy go!
Nie. A, młodzi lordowie Gorm. Żałuję, ale dziś nie pogawędzimy.
Andral!
Zgadza się. <laughs> Tęskniliście za mną?
Przestaniesz żartować, gdy cię dorwę.
Zamiast mi grozić, lepiej byś mi podziękował za prezent.
A! Ej, Noctis, musisz nam pomóc!
Chodź no tu!
Noctis, nie! Najpierw nas uwolnij!
Wracaj tu, ty śmierdzący lawą tchórzu!
Nie masz szans, lordzie Gorm, ponieważ wcieliłem już w życie mój plan. Zestrzelić go! Pozbyć się tego natręta!
Hmm. Twoja czarna magia nie ma szans z moimi...
Och, ptaszek w klatce. <laughs> A teraz pozbyć się tego kanarka.
Błotna fala!
Teraz!
O, a, a, ale super, ale ubaw!
Lubię zapach czystego powietrza. Ale smrodu gazu po prostu nie cierpię.
Trzeba uwolnić Noctisa!
A, a może ty wiesz, jak to rozbić?
Ponieważ to moja wina, pozwólcie, że ja się tym zajmę.
Czy ty na wszystko masz gazową odpowiedź?
Tym razem to dobra odpowiedź. Spójrz tylko, udało się.
Mam nadzieję, książę, że nic ci nie jest.
Andral, na latającej wyspie!
Mamy towarzystwo.
Ale już niedługo. Moce ziemi, objawcie się!
Moce wody, objawcie się!
Moce lasu, objawcie się!
Co powiesz na Boulder Bazookę?
Że z całą pewnością sobie dzisiaj na to zasłużyli.
Czemu nie stają do otwartej walki?
Nie chcą z nami walczyć, tylko zdobyć wszystkie powietrzne gormity żywcem.
Do czego im potrzebni powietrzni gormiti?
Andral tworzy armię i chce zrobić z nich swoich niewolników, ale nikt nie zniewoli wiatru. Wściekły powietrzny wir!
Czekaj, za każdym razem, gdy dzisiaj latasz, wpadamy w kłopoty. Albo na drzewo.
Na ziemię!
To moja bitwa! Powietrze jest moim żywiołem, pełzaki!
Ciągle nam o tym przypominasz, choć sam zapominasz o jednym. To nie jest już zwyczajne powietrze. Mam rację, panowie?
Jak najbardziej tak, jak mówił stary mędrzec. Przyroda została wytrącona z równowagi, a więc powietrze również.
Co znaczy, że wszystko, co lata, jest łatwym celem. Chyba nie chcesz, żeby Andral cię zestrzelił jak kaczkę.
Hmm. Hm. To co w takim razie mam zrobić, o nasz wielki przywódco?
My, czyli pełzaki, rozprawimy się z Andralem na latającej wyspie, a ty z Blartem zostaniesz tutaj. Czy to jasne?
Władca Ziemi mówi sensownie, powinniśmy współpracować.
Ale idziesz trzy kroki za mną. Quatenus Wizor! Pora się przegrupować. Stwórzcie Solar Sailor! Nie lubię, kiedy ktoś załatwia za mnie moje sprawy, ale bardziej przydam się tutaj. Ocalcie moje królestwo! Pośpieszcie się! Trzymaj się blisko mnie! I czy nie mógłbyś się jakoś kontrolować? Lećcie z wiatrem! Wkrótce je zobaczycie!
Czy ty aby na pewno umiesz tym latać?
Hmm. Oczywiście. Ups. Mam wszystko pod pełną kontrolą. Wy wypatrujcie Andrala.
Tam, przed nami!
Ugh.
To gaz!
Jeśli dobrze widzę, to chyba jakieś działo.
To właśnie działo Andrala zescala powietrze. Musicie wylądować na tej latającej wyspie.
Robi się! Czy któryś umie tak tym wylądować, żeby się nie rozbić? Eee. Trzymajcie się!
Ugh. Udało ci się.
Robiłeś to już?
Setki razy!
Powstrzymać ich, bando magmowych matołów!
Piron, dałbyś tu trochę wody?
Nie na takiej wysokości.
W takim razie widzę, że będę musiał sobie poradzić sam. Potężna skalna kula!
Pomogę ci!
Wielkie dzięki, Tasaru. Zajmijcie się z Pironem resztą tych magmowców. Ja mam dla Andrala malutki prezencik.
Czuję, że jesteśmy coraz bliżej.
O! O! Nie!
Co?
O!
Dzięki, że mnie ostrzegłeś.
Współpraca z członkiem królewskiej rodziny to dla mnie prawdziwy zaszczyt.
Jeśli zostanę królem, będę to robić częściej.
O, a, a, zatem ślubuję ci wieczną wierność, mój książę. To znaczy, panie.
Żeby to zakończyć, przydałoby się kilka twoich gazowych bomb. Latająca wyspa Andrala jest przymocowana lianami.
Pewnie dlatego, żeby im gdzieś nie odfrunęła.
Byłoby szkoda.
Jak zwykle to ja muszę odwalać za nich całą robotę.
Dzięki tej lianie wyspa Andrala wisi stabilnie w jednym miejscu. Skoro wykorzystuje niebo przeciwko nam, zobaczymy, co zrobi, gdy jego wyspa zwróci się przeciwko niemu. Ma. Ha! Ma. Miłej wycieczki, Andral.
Co? Ci głupcy pozwolili odciąć lianę, ale to i tak mnie nie powstrzyma! E?
Przygotuj się na wyboistą przejażdżkę! Ha! Ha! Ha!
Agromie, pospiesz się, ta wyspa długo nie wytrzyma!
Agrom!
E? Jakby jeszcze tego było mało!
W trakcie walki nie należy się rozpraszać.
Agrom!
Agromie, uwolnij mój więziony lud. Są silni, zapewnią wam potrzebną przewagę.
Nie, a więc uciekasz?
Wręcz przeciwnie! Podobno jesteście ludem wielkich wojowników. Pokażcie więc tym magmowym wymoczkom, gdzie jest ich miejsce, jasne? Teraz muszę w jakiś sposób zniszczyć to działo.
A właśnie, że to działo zniszczy was!
E? E? Nie!
Odsuńcie się! A gdzie jest Agrom? Co? Lecą w stronę wulkanu. To fatalnie. Szybko, musimy pomóc naszemu przyjacielowi.
A zatem do dzieła!
Za mną!
Nie!
Nie! Porywasz bezbronnych gormitów? Armia opuściła wielkiego Magora?
Nie! Magor nie musi ci się z niczego tłumaczyć!
Racja! I tak nie miałbym ochoty go słuchać.
Nie! Gadaj sobie ile chcesz i tak mnie nie pokonasz! Nie! Skłamałbym, mówiąc, że miło się z tobą walczyło.
Trzymaj się!
Nie!
Teraz to by się przydało coś wyjątkowo klejącego.
Eee, uratowałeś mi życie!
No.
Wcale mnie nie pokonaliście, władcy Gorm! Jeszcze co?
Oj.
Robiłeś co w twojej mocy, ale to chyba za mało.
W mojej mocy? Moce gazu! Objawcie się! Spokojna głowa! Trzymam cię!
Ej, Blart, co ty wyprawiasz? Puść mnie i ratuj siebie! Jestem za ciężki!
Spokojnie, przyjacielu, uda ci się! A teraz radziłbym zatkać nos.
O nie! Eee!
To był dla mnie wielki zaszczyt!
Blart, wracaj!
Żegnajcie, żegnajcie!
Nie!
Blart dokonał wyboru, jak wielki wojownik Powietrznego Królestwa.
Ale dlaczego?
Wolał uratować ciebie niż siebie, bo wierzył, że jesteśmy w stanie ocalić Gorm i dlatego powinniśmy mu być za to wdzięczni.
To słowa godne prawdziwego przywódcy.
Być może nadejdzie kiedyś ten dzień, kiedy i ja nim zostanę.
Wersja polska S D I Media Polska. Dialogi i reżyseria Krzysztof Pieszak. Wystąpili Otar Saralidze, Przemysław Wyszyński, Jakub Szydłowski, Józef Pawłowski, Janusz Zadura, Cezary Kwieciński, Mikołaj Klimek, Grzegorz Pawlak i inni.
Wieczny mrok, ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gorm.